I przejdziemy do kolejnego punktu naszych obrad, mianowicie do sprawozdania Komisji Rewizyjnej za 2014 rok i poproszę o jego przedstawienie przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, kolegę Ryszarda Mieczkowskiego.
Dziękuję bardzo. Pozwólcie koledzy, że sobie też pozwolę na to odczytać. Sprawozdanie Komisji Rewizyjnej Koła PZW KARAŚ w Miastku za 2014 rok. Komisja w składzie: Mieszkowski Ryszard przewodniczący, Majer Stefan członek, Lubiński Jerzy członek. Na podstawie dokumentów finansowych i raportów kasowych udostępnionych przez skarbnika koła komisja ustaliła, co następuje. Rozliczenie sprzedaży znaczków PZW, składka członkowska 466 członków, w tym 100% 333 osoby, 330 osób, składka 68 zł, kwota 22 440 zł. Ulgowa 70%, 4 osoby, 17 zł, 68 zł. Młodzieżowa 50%, 12 osób, 34 zł, razem daje 408 zł. Odznaczenia 50%, 9 osób, 34 zł, 306 zł. Emeryci 65 lat, 50%, 87 osób, 34 zł, to jest 2958 zł. Emeryci 60 lat, 50%, 2 osoby, 34 zł, 68 zł. Uczestnik, członek, 22 osoby, 17 zł, 374 zł. Razem 435 osób daje kwotę 26 622 zł. Opłaty za wody nizinne. Składka normalna 136 osób, opłata 140 zł, 19 040 zł. Ulgowa 25%, 39 osób, 106 zł, daje kwotę 4134 zł. Ulgowa 50%, 55 osób, 73 zł opłata, daje kwotę 3942 zł. Ulgowa 75%, 23 osoby, 39 zł, 897 zł. Członek uczestnik 16 osób, 30 zł, 480 zł. Siedmiodniowa członkowska PZW, 3 osoby, 30 zł, to jest 90 zł. 14-dniowa członek PZW, 3 osoby, 40 zł, 120 zł. 2 miesiące wakacyjne, jedna osoba, 20 zł, kwota 20 zł. Jedno jezioro, 33 osoby, 65 zł, opłata 2145 zł. Trzydniowa członek PZW, jedna osoba, 25 zł. Siedmiodniowa niezrzeszony 4 osoby, 62 zł, 148 zł. 14-dniowa niezrzeszony 3 osoby, 86 zł, kwota 258 zł.
Jednodniowa niezrzeszony, dwie osoby, 37 zł, razem daje 74 zł. Trzydniowa niezrzeszony, 4 osoby, 50 zł, kwota 200 zł. Razem to daje 31 673 zł. Opłaty za wody górskie. Normalna 91 osób, 165 zł, składka razem daje kwotę 1515 zł. Ulgowa 25%, 16 osób, opłata składka 125 zł, 2000 zł. Ulgowa 50%, 21 osób, 85 zł, 1955 zł. Ulgowa 75%, 7 osób, 45 zł, 315 zł. Członek, uczestnik, 6 osób, opłata 35 zł, razem daje kwotę 210 zł. Ulgowa 90%, 16 osób, 25 zł, kwota 400 zł. Razem to daje kwotę 19 895 zł. Pozostałe wpływy. Wpisowe członkowskie 114 osób, wpłata 25 zł, daje kwotę 2850 zł. Wpisowe uczestnik 13 osób, 12 zł opłata, 156 zł. Legitymacje 90 osób, 5 zł opłata, 450 zł. Razem daje to kwotę 2530 zł. Łącznie w 2014 roku sprzedano znaczków za kwotę 81 729 zł. Z kwoty tej 11 447 zł 46 groszy pozostało do dyspozycji koła, a pozostałą kwotę przekazano do zarządu okręgu PZW w Słupsku. Przychody koła. Stan gotówki na 1 stycznia 2014 roku 5939 zł 96 groszy. 43% składki, kwota 11 447 zł 46 groszy. Za egzaminy na kartę wędkarską przychód 6294 zł 59 groszy. Dotacje z Urzędu Gminy 18 tysięcy złotych. Opłaty startowego 5870 zł. Wpisowe zawodników 3006 zł. Dobrowolne wpłaty instytucji 650 zł. Razem przychody 51 208 zł 1 grosz. Większe wydatki koła. Wykonanie szyldu siedziby koła 424 zł, delegacje 2023 zł, Spotkanie dla seniorów świąteczno-noworoczne 900 zł, koszty zebrania sprawozdawczego 1489 zł, zakup telewizora 1920 zł, zakup komputera 2090 zł, zakup stołu i krzeseł do biura 2750 zł, zakup sprzętu dla uczestników szkółki wędkarskiej 2300 zł, zakup kamizelek ratunkowych 370 zł, zakup kamizelek na zawody w Objęcino 1769 zł, zakup znaków w Objęcino 440, koszt organizacji zawodów i festynu dla dzieci 912 zł, zakup nagród na Objęcino 1697 zł, obóz wędkarski dla uczestników szkółki wędkarskiej 2530 zł, inne wydatki 20 301 zł, razem 41 917 zł. Na dzień 31 grudnia 2014 roku koło PZW Karaś posiada w kasie 288 zł i na koncie bankowym 9002 zł. Razem dysponuje kwotą 9290 zł 70 groszy. Powyższe rozliczenie jest zgodne ze stanem według raportu finansowego nr 11 przez 2014 z dnia 31 grudnia 2014 roku. Sprawozdanie z realizacji uchwał podjętych na walnym zebraniu, które odbyło się w dniu 19 stycznia 2014 roku. Uchwała nr 1 Walnego Zebrania Członków PZW Karaś w Miastku z dnia 19 stycznia 2014 roku w sprawie zakazu połowu z łodzi na jeziorze Lednik w Miastku w roku 2014. Stan realizacji. Uchwałę zrealizowano. Zakaz połowu z łodzi na jeziorze Lednik obowiązywał przez cały rok kalendarzowy. Uchwała nr 2 Walnego Zebrania Członków PZW Karaś z dnia 19 stycznia 2014 w sprawie wprowadzenia zakazu spinningowania i połowu na żywca na jeziorze Lednik 2014 rok. Stan realizacji. Uchwałę zrealizowano. Na jezioro Lednik obowiązywał zakaz spinningowania i połowu na żywca przez cały 2014 rok, a zarząd dodatkowo oznakował jezioro tablicą informacyjną. Uchwała nr 3 Walnego Zebrania Koła PZW Karaś w Miastku z dnia 19 stycznia 2014 roku w sprawie wprowadzenia zakazu połowu z łodzi i innych środków pływających na jeziorze Białe Szydły w 2014 roku. Stan realizacji. Uchwałę zrealizowano na jeziorze Szydły obowiązywał zakaz połowu z łodzi i innych środków pływających przez cały 2014 rok, a zarząd dodatkowo oznakował jezioro tablicą informacyjną.
Uchwała nr 4 Walnego Zebrania PZW KARAŚ w Miastku z dnia 19 stycznia 2014 roku w sprawie utrzymania konkursu na największą rybę złowioną w 2014 roku. Stan realizacji. Utrzymano konkurs na największą rybę złowioną w 2014 roku. Do konkursu wędkarze koła KARAŚ zgłosili ryby w czterech kategoriach: pstrąga potokowego, okonia, karasia srebrzystego, szczupaka. Nie zgłoszono karpia, lina, leszcza, pstrąga tęczowego. Uchwała nr 5 Walnego Zebrania Koła PZW KARAŚ z dnia 19 stycznia 2014 roku w sprawie przyjęcia preliminarza budżetowego Zarządu Koła PZW KARAŚ w Miastku na 2014 rok. Stan realizacji. Preliminarz budżetowy na 2014 rok zrealizowano zgodnie z planem. Uchwała nr 6 Walnego Zebrania Koła PZW KARAŚ w Miastku z dnia 19 stycznia w sprawie przyjęcia harmonogramu imprez sportowych zaplanowanych przez Zarząd Koła PZW KARAŚ w Miastku na 2014 rok. Stan realizacji. Przeprowadzono wszystkie imprezy sportowe zaplanowane zgodnie z harmonogramem na 2014 rok. Ponadto Zarząd Koła wystąpił z wnioskiem do Zarządu Okręgu, aby ten przekazał wniosek do Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi, aby podjął działania nad zmianą uregulowań prawnych dotyczących ochrony szczupaka i okonia w wodach krainy pstrąga i lipienia. Z uwagi na istotne zagrożenie dla populacji lipienia pstrąga potokowego powinni zostać zniesione na tych wodach okres ochronny, wymiar ochronny oraz limit dla szczupaka i okonia, podobnie jak w przypadku gatunków obcych, to jest pali pstrąga tęczowego. Po zapoznaniu się z całokształtem działalności finansowej i merytorycznej komisja nie stwierdziła uchybień w działalności zarządu koła. Życzymy jednocześnie owocnej pracy, dalszej pracy zarządowi koła. Dziękuję bardzo.
Dziękuję przewodniczącemu.